Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku z PS99 omówimy sobie najlepsze sposoby na zarobek, jakie obecnie są, czyli, jak możecie się już domyślić, nowy Lucky Tile Event. Ale na start klasycznie pójdźmy sobie na Trading Plaza, bo tam też mamy parę rzeczy do roboty. A tak dokładnie to na Trading Plazie chciałbym sobie kupić nowe jajuszko i postawić parę petów, no i oczywiście podsumować sobie leaki, ponieważ mimo że update, jak jest teraz, to nagrałem, to jest środa, więc update za 3 dni, a więc już połowa czasu do update'u minęła, a już mamy dość sporo leaków. Nie tak jak w tamtym update'cie, bo w tamtym update'cie to mieliśmy na ostatni dzień tak naprawdę leaki i też nie było ich zbyt dużo, a więc no, omówmy sobie te leaki. No i dobra, widzę, pierwszy leak, no tutaj mamy, że deweloperzy są na wakacjach, czyli bardzo możliwe, że kolejne update'y będą też niezbyt dobre, ale w tym update'cie ma być nowy diamentowy world, czyli w końcu na to, co gracze czekali, na ten nowy world, w końcu się pojawi, widzowie. I tutaj mamy nowy buff, nowa deska i nowa armata, ale ten buff i deska może być za Clan Battle, ale nie wydaje mi się w sumie, ponieważ Clan Battle ma być w stylu takim, tak jakby cyrkowym, coś takiego i jest leak tylko nowego huge'a do Clan Battle. Patrzcie, widzowie, taki oto clown. Jest też wersja golden zleakowana, ale no to chyba raczej wiadomo, jak będzie wyglądała, taki sam, tylko że golden. No i przejdźmy do reszty leaków. No to tak, tutaj mamy nową walutę na tym worldzie. Co ciekawe, na diamentowym worldzie taka waluta, no niezbyt taka widywana by była, raczej jakieś diamenty czy coś, no ale ciekawe, ciekawie się zapowiada. Tutaj mamy jakiś tickecik, taki diamentowy, a tutaj mamy te rzeczy do rozwalania, tak zwane break labs, tutaj mamy jakieś skrzyneczki, prezenty, safe, a więc no, ciekawy update się, widzę, zapowiada. Bo dużo graczy właśnie czekało na nowy world, narzekało, że już od miesięcy nie ma nowego worldu, tylko ciągle te event worldy. A więc no chyba update powinien być nawet taki spoko. No ale dobra, my już te wszystkie leaki omówmy, to co klasycznie jajeczko na odcinku musi być. Dobra, idziemy szukać, widzę, jajeczka po rapie, dobra, oby coś wypadło dobrego. Mamy na aukcji za 42 miliony i wiecie co? <laughs> Nie no, idealnie mi się aukcja, widzę, skończyła przed nosem, no kurde, widzowie. Idziemy dalej szukać, weźcie te jajka, musimy kupić po rapie. Dobra, mamy po 41 milionów i kupmy sobie nawet dwa, niech będą, widzę, nawet dwa, bo ja coś czuję, że coś z tych jajek będzie, ale dobra, przejdźmy już sobie na Normal World. No ale dobra, na Normal Worldzie tutaj mamy dużo do robota, więc tutaj sobie otwórzmy, na spawnie niech będzie, dobra, gdzie mam te jajeczka, dobra, tutaj są i otwieramy pojedynczo, pojedynczo, sprawdźmy pierwsze jajeczko. No, ostatnie na odcinku, jak wiecie, nie oddało, no i teraz też się nie szykuję, żeby oddało. No, taki Valkyrian Dog. Jeszcze żadnego Valkyrian Huge'a nie trafiłem, a otworzyłem już z 30 parę jajek na pewno, bo jeszcze na odcinku, na live'ach, wiecie, jak to jest, widzowie, no ale może w końcu.
No niestety, znowu Valkyrian Dog, czyli najgorszy ekskluzyw. No dobra, ale my przejdźmy sobie do tego nowego Lucky Tiles eventu. No ale tak naprawdę części drugiej tego eventu. Dobra, chodźmy tutaj, wchodzimy. No i jak tutaj widzicie, jest 7 worldów, nie 4, tak jak to było w tamtym update'cie, ale nie tylko to się zmieniło, widzowie. Ponieważ mamy nowego Huge Rave Jaguara, który już jest 34 tysiące, dopiero 4 dni od update'u minęły i mamy nowe Rave Upgrade'y. Jak sobie tutaj wejdziemy, to mamy tutaj Huge Chance, Ticket Chance, Diamond Chance, Double Item Chance, no macie tutaj w sumie. Najbardziej takie chyba pożądane to są te dwa i te dwa, czyli cztery najbardziej pożądane są te upgrade'y. I tak jak na tamtym evencie, najbardziej opłaca się stać na kilku kontach, widzowie, i co ciekawe, ja na tamtym evencie jestem na kilku kratkach, ale teraz stoję na jednym. Ponieważ maksuję sobie tym samym te tikety, bo jak mam ticket chance tak jakby podwójną, to jak stanę z czterech kont, to będę miał tak jakby jak mi się wszystkie pomnożą, to będę miał nawet 10 giftów, 10 ticketów albo giftów. To jest bardzo, bardzo dużo, widzowie. Albo na przykład sobie wyobraźcie, że trafiacie huge peta i wam się podwaja, no to to jest w ogóle już OP, widzowie. Ja na przykład z ostatniej nocki wyfarmiłem z 2K ticketów na spokojnie i patrzcie, co mi się udało trafić. Wchodzimy sobie w ekwipunek i mamy tutaj 4 Rave Jaguary, widzowie. Tak jest, 4 Rave Jaguary. Jest to jeden z lepszych sposobów na zarobek, bo stojąc sobie na czterech kontach i to po 2 godzinach mniej więcej 67, no z 250 milionów jest to na spokojnie na jedną nockę tak naprawdę, bo raczej po jednej nocy jak stajecie na jedną kratkę, jeszcze używacie tych boostów wszystkich, no to jest spora szansa na huge peta. Jeszcze jak macie dobre komputery, ja nie mam aż takiego dobrego, to możecie sobie jeszcze więcej kont ustawić i wtedy to już w ogóle jest, bo upgrade'ujecie sobie w tej maszynie wszystkie możliwe, w sensie nie wszystkie możliwe, tylko te najbardziej potrzebne, na przykład na huge peta i na double items, to są takie dwa najlepsze na te kratki i możecie łatwo trafić huge peta. Albo widzowie, ja tych giftów, czekajcie, rave giftów, o teraz mam na przykład 50, a nie wczułem jakoś dużo, właśnie o tym mówię, miałem na każdym z kont miałem po 150 i sobie otworzyłem te 150 na jednym koncie i w końcu wypadł mi ten Rave Goblin, widzowie, więc 5 huge z jednej nocki, no jest to dość sporo. Jakieś 300, nawet może 320 milionów, a więc no moim zdaniem jest to jedna z najlepszych metod, jaka była po prostu w Pet Simie. Bo nie dość, że macie trafić huge pety, te rave gifty, z których jest 1 na 2,7 chyba szansa koła na huge peta, to jeszcze macie te rave tickety i sobie ulepszacie wszystko i jeszcze macie większe szanse na huge pety. A więc no jest to dosyć OP, widzowie, metoda. A więc dlatego zachęcam was do korzystania z jak największej ilości kont na jednym serwerze, bo póki tego nie znerfi Preston, bo znając życie, Preston to znerfi, nawet już możliwe, że teraz to znerfił, ale no. Ale tak czy inaczej, jak ktoś to już wcześniej odkrył, to jest to bardzo OP, Metoda. No dobra, tak patrzę tutaj na Forever Packa, tego Disco Packa, no to 3 godziny jeszcze do następnego, no to nie, widzowie. Za 100 Robux już się nie opłaca, tym bardziej, że 250 raczej nic nie będę miała, więc no coś innego bym poszukał jeszcze. I też, widzowie, drugą taką metodą są secret klucze. Jak komuś się chce otwierać, to one się w całości zwracają, widzowie. Nawet jeśli Huge'a nie traficie, to macie pewność, że wam się zwróci z Overlordów i z Royalty. A więc jak ktoś ma czas, albo nawet teraz makro jest legalne i można sobie takie secret klucze otwierać i z tego macie 100%, że wam się zwróci i jeszcze sobie wbijacie case mastery. Jak macie tak jak ja na 99 levelu, to możecie sobie potem Void klucze, bo Void klucze też są OP, to są takie dwa najlepsze klucze do otwierania. A więc to też jest kolejna metoda do zarobku i tam też się zarabia grube, grube miliony gemów. Ale najlepsze jest chyba, tak jak mówię, póki jest ten event, to jest z tymi jaguarami. No ale co, widzowie, ja wam już chyba wszystkie najlepsze metody przedstawiłem na zarabianie, a więc co? Do kolejnych, trzymajcie się i cześć!